Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj przygotowałem dla Was porównanie kilku kotłów na zgazowanie drewna. Porównam dokładnie siedem kotłów od, cztery, od czterech producentów, jakich Atmos, Blaze Harmony, Stadler oraz Windhager. Odcinek będzie zawierał wiele liczb, więc nie ma co przedłużać. Zaczynamy! Aby porównać ze sobą kotły, musimy mieć parametry, według których będziemy je porównywać. E, przy każdym parametrze w dużym skrócie powiem, za co ten parametr jest odpowiedzialny. Teraz powiem Wam, jakie parametry to będą. Sprawność, modulacja, wielkość komory załadowczej, wymiary drzwi do komory załadowczej, e, długość polan, jakie są w stanie się zmieścić w komorze, czy w cenie kotła jest sonda lambda, ile jest wody w wymienniku kotła, jaka jest waga kotła, czy kocioł w standardzie ma sterowanie, wyświetlacz dotykowy oraz czy posiada zabezpieczenie powrotu kotła. Dodatkowo sprawdzimy, jaki bufor, bufor sugeruje dany producent kotła oraz jaka temperatura jest na wylocie kominowym i jaką producent daje gwarancję i co ta gwarancja obejmuje. Na koniec podam ceny poszczególnych urządzeń. Modele kotłów, jakie będziemy porównywać, to Atmos D C osiemnaście S, Atmos D C osiemnaście G D. W firmie Atmos wybrałem najbardziej ekonomiczną wersję oraz najdroższą. Od producenta Blaze Harmony wybrałem kocioł Green osiemnaście. Od producenta Stadler dwa modele G T dwadzieścia oraz T R dwadzieścia. Z Windhagera zaś wybrałem modele Logwin Classic osiemnaście i Logwin Premium osiemnaście. Jak widzicie, brałem pod uwagę kotły o zbliżonej mocy między osiemnaście a dwadzieścia kilowatów. Ok, zaczynamy. Co to jest sprawność? W dużym skrócie jest to wskaźnik, który określa, jak efektywnie kocioł przekształca paliwo w ciepło. Tą konkurencję wygrywa kocioł T R, sprawność dziewięćdziesiąt dwa przecinek siedem. Na drugim miejscu G T dwadzieścia i tutaj sprawność dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześć. Na trzecim miejscu ex aequo Green oraz Logwin Premium, a resztę możecie zobaczyć na wykresie. Modulacja mocy jest to parametr, który określa, z jaką mocą minimalną oraz oczywiście maksymalną może pracować dany kocioł. E, tutaj wygrywa Green, g-, kocioł Green od firmy Blaze Harmony oraz G T dwadzieścia i T R dwadzieścia od pięćdziesięciu do stu procent mocy. Natomiast informacji na temat modulacji kotłów Atmos nie znalazłem ani w badaniach, ani w instrukcji D T R.
Ten parametr będziemy podawać w litrach. Chodzi o wielkość komory załadowczej. Ta właściwość kotła jest bardzo ważna, to ona wpływa bezpośrednio na to, jak często będziemy podchodzić do kotła w celu uzupełnienia paliwa. Słuchajcie, bezkonkurencyjny w tej kategorii okazuje się Logwin Premium. Wyobraźcie sobie, komora sto siedemdziesiąt sześć litrów. Na drugim miejscu T R, również imponujące sto pięćdziesiąt litrów. Na trzecim miejscu Logwin Classic o pięć litrów mniej, czyli dokładnie sto czterdzieści pięć litrów. Wielkość drzwi do komory załadowczej. Jest to istotny parametr, który wpłynie na to, czy łatwo nam będzie się układało drewno w komorze. Im większe drzwi, według mnie, tym lepiej. W tym wypadku kocioł T R nie ma sobie równych. Drzwi czterysta trzydzieści na czterysta pięć milimetrów. Drugie miejsce ex aequo Logwin Classic oraz Premium. Na trzecim miejscu model G T. We wszystkich modelach kotłów są drzwi prostokątne lub kwadratowe. Atmos ma drzwi półkoliste, zresztą zobaczcie sami na obrazku. Ok, idziemy dalej. Długość polan. Chodzi o długość drewna, jakie zmieści się na głębokość w, w palenisku. E, ważna informacja w procesie przygotowania opału. W tej kategorii mamy aż cztery pierwsze miejsca, czyli G T, T R oraz Logwin Classic i Logwin Premium. Ci producenci podają długość drewna maksymalnie do pięćdziesięciu trzech centymetrów, ale muszę Wam powiedzieć, że z doświadczenia wiem, że pięćdziesięciopięciocentymetrowe kawałki również się tam zmieszczą. Sonda lambda to czujnik, który odpowiada za pracę wentylatora wyciągowego i dostosowywuje jego moc, aby wartość tlenu w spalinach była na odpowiednim poziomie, aby oczywiście zoptymalizować proces gazowania drewna. W tym wypadku podzielimy kotły na te, które mają oraz te, które sondy lambda nie mają. Kotły z sondą lambda w standardzie. Green, G T, T R oraz Logwiny, Classic i Premium. Ilość wody w kotle jest to informacja o tym, jak dużo wody znajduje się w wymienniku wodnym. Tutaj bezkonkurencyjny jest model T R. Aż ciężko w to uwierzyć, że wymiennik mieści w sobie sto dziewięćdziesiąt trzy litry. Drugie miejsce kocioł G T sto trzydzieści dwa litry, natomiast na trzecim miejscu znajduje się Logwin Premium sto trzydzieści litrów.
Jak to kiedyś mówili, kocioł musi ważyć. Przy kotle na zgazowanie nawet trochę zgodzę się z tą teorią. Szamot, wermikulit, duża pojemność wodna, to robi kilogramy. Słuchajcie, i tu znowu bezkonkurencyjny model T R. Waga tego kotła, uwaga, siedemset dwadzieścia kilogramów. Współczuję instalatorom, którzy będą wnosili to maleństwo do kotłowni. Oczywiście kocioł można rozebrać z kilku elementów, tak aby obniżyć jego wagę, ale sami powiecie, robi wrażenie. E, na drugim miejscu Logwin Premium pięćset dwadzieścia kilogramów, na trzecim miejscu G T pięćset dziesięć kilogramów. Po co nam sterownik dotykowy? Dla łatwości obsługi. Na pewno się on przyda. Tutaj wyróżnimy kotły, które mają sterownik dotykowy lub go po prostu nie posiadają. Kotły z wyświetlaczem dotykowym to Green, G T, T R oraz Logwin Premium. Sterownik, który obsługuje ładowanie buforu ciepła oraz część instalacyjną, e, czy, bo nie wszystkie te urządzenia, nie wszystkie te kotły mają w standardzie automatykę. E, często za niektóre trzeba po prostu dopłacić, więc tutaj wyróżnimy te urządzenia, które tą automatykę w standardzie posiadają. Są to kotły Green, G T oraz T R. Zabezpieczenie kotła? Dokładnie mam na myśli zabezpieczenie kotła przed korozją niskotemperaturową. W naszym zestawieniu tylko kocioł Green posiada zawór, który jest odpowiedzialny za ochronę powrotu kotła. E, do Greena trzeba dokupić pompę, aby oczywiście wszystko działało. W reszcie porównywalnych kotłów, tych, których tutaj porównujemy, e, trzeba dokupić zawór oraz pompę. Informacje, jaki bufor ciepła zaleca dany producent do swojego kotła. W Logwinach jest to standard niezależnie od mocy, minimum dwa tysiące litrów. Atmos do swoich kotłów zaleca do modelu G T, G D, przepraszam, tysiąc pięćset litrów, model S tysiąc litrów. W kotłach Stadler, G T oraz T R bufor minimum tysiąc dwieście pięćdziesiąt litrów. Natomiast, natomiast Blaze Harmony zaleca minimum siedemset litrów do modelu Green osiemnaście. Temperatura mierzona na wylocie kominowym. W instrukcjach obsługi producenci muszą podawać ten parametr. Jak on się ma z rzeczywistością? Hmm, powiem tak, różnie, ale podam Wam dane z instrukcji obsługi producentów. Logwin Classic sto dziesięć stopni Celsjusza, Logwin Premium sto dwanaście, Green sto dwadzieścia, G T oraz T R sto czterdzieści, D C osiemnaście S sto pięćdziesiąt siedem, natomiast D C osiemnaście G D sto czterdzieści pięć stopni Celsjusza.
Gwarancja. Ważny aspekt przy podejmowaniu decyzji zakupowej. E, według mnie najlepszą gwarancję mają kotły T R oraz Logwin Classic i Logwin Premium. Dlaczego? Ponieważ są objęte one pięcioletnią gwarancją na wszystko bez wyłączeń. G T ma gwarancję trzy lata bez wyłączeń, natomiast Blaze ma gwarancję siedmioletnią, ale na korpus wymiennika oraz dwa lata na elektronikę. Atmos posiada gwarancję dwuletnią na elektronikę oraz trzyletnią na korpus wymiennika. Musimy w pewnym momencie przejść do cen urządzeń. E, słuchajcie, nie lubię ich podawać na filmach, ponieważ mogą one, jak to się mówi, brzydko się zestarzeć. Ale w tym wypadku muszę to zrobić, ponieważ porównywałem kotły z bardzo różnych półek cenowych. A więc podam teraz ceny kotłów. E, to będą to ceny katalogowe netto, do których trzeba dołożyć podatek V A T osiem lub dwadzieścia trzy procent w zależności od formy zakupu. Zaczynając od kotłów Atmos D C osiemnaście S dwanaście tysięcy siedemset, Atmos D C osiemnaście G D osiemnaście tysięcy złotych, Green osiemnaście Lambda dwadzieścia sześć tysięcy dwieście, G T dwadzieścia jeden osiemset, T R trzydzieści jeden dwieście, natomiast Logwin Classic osiemnaście kosztuje trzydzieści siedem tysięcy dwieście, a Logwin Premium osiemnaście kosztuje czterdzieści osiem tysięcy pięćset złotych. Porównywałem dzisiaj dla Was siedem kotłów od różnych producentów. Te kotły, które znajdują się w zestawieniu, to prawdziwe kotły na zgazowanie drewna. Nie są to śmieciuchy, które wczoraj znalazły inną nazwę, aby dobrze wpasować się w rynek. A propos tak zwanych śmieciuchów, uważajcie, co kupujecie, ale w sumie nie będę o tym teraz, e, mówił, e, na co zwrócić uwagę przy podejmowaniu decyzji zakupu. Nagram na ten temat całkowicie osobny odcinek. W zestawieniu podałem suche liczby. Jeżeli chcecie, abym nagrał osobny odcinek, na którym omawiam poszczególne modele kotłów z tego zestawienia, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Dodatkowo zmotywują mnie one do pracy nad kolejnym odcinkiem. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dzięki za obejrzenie do samego końca i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!